Halo, halo Plaga!
Siema! No ej, ziomek, bo ten.
Halo, no co tam? Co?
Musimy zrobić materiał, że jedziemy, nie?
Gdzie jedziemy?
No na Kielce.
Na Kielce jedziemy.
Znaczy ja nie jadę, ty jedziesz.
A ty nie jedziesz? Ja jadę.
Właśnie.
A co jest w tych Kielcach jest?
GameON, Kielce.
GameON? On game?
GameON on game.
Kurde, a co?
I Paweł.
Kto tam będzie? Paweł będzie.
Paweł będzie podobno.
A ja będę?
Też.
Ja też będę, a kto jeszcze będzie?
Tak.
Jeszcze będzie Plaga.
Plaga będzie. I podobno będzie jeszcze ktoś jeszcze z ekipy, ale jeszcze nie wiadomo kto.
Fajnie. Ktoś jeszcze będzie, ale my nie mówimy jeszcze kto, jak oni się sami by powiedzą, że będą, to będą.
Tak, to my wtedy potwierdzimy, że to nie plotki.
No to wtedy będziecie wiedzieć, czy będą, czy... A kto jeszcze? Ja tu mam na przykład jakiegoś pana Roysona pokazanego. Jako gościa specjalnego.
Tak, ja jestem na Morgenie. Od góry, może od góry.
Jesteś na Morgan? On nie od tej strony. Dobra.
Od góry. Od tych najnowszych informacji.
Tego pana tam nie będzie. Okej, to kto będzie?
Morgan, komentator CSGO, bo...
Morgan Freeman.
Tak, bo, a właśnie, może nie, zaczniemy od tego, co to jest GameON.
Co to jest GameON?
GameON to będzie taka imprezka, trochę jak IEM, tylko 100 razy mniejsza i nie będzie Izaka.
Tylko nie jem. Ale może nie aż 100 razy, ale mniejsza, ale fajna.
Ale mniejsza. To takie targi gier jakby i będą turnieje i koszulki do kupienia z grami, no nie?
Tak, i będą grać tam w gry też.
I stoiska, i youtubery będą, i streamery, i inne gwiazdeczki.
I będą YouTubować.
I będą turnieje CSGO, że tam widziałeś, ile pieniędzy w CSGO włożone w tym roku?
Ile jest pieniędzy CSGO włożonych w tym roku?
10 tysięcy złotych.
10 tysięcy! To jak kumulacja w totolotku!
10 tysięcy złotych.
Tak jak jest ta pensja 5 tysięcy ten miesięcznie normalnie, to jest...
No. Tak, 500 plus, ale nie za 10, tylko za heady w CSGO.
Tak, to mniej więcej tak działa.
No.
To jest totalnie tak.
O i tak jak widzicie, tu jest nawet adres.
Co?
Kieleckie spotkanie fanów, targi Kielce SA, ulica Zakładowa 1 w Kielcach. Tak, a propos, ja mieszkam w Kielcach, więc będę tam.
Ta, on będzie wtedy tam, no.
No. I nagrywamy ten materiał, żeby wam zakomunikować oficjalnie, że impreza trwa sobie 25, 26 czerwca, tak, czyli sobota i niedziela, a my będziemy już od piątku.
Totalnie tam będzie. 3 dni. Znaczy 2 dni. Od piątku. Znaczy ty tam będziesz od całego życia gdzieś mniej więcej.
W sumie już jestem.
My będziemy od piątku ekipą. I pierwszy dzień sobie zrobimy taki wieczorek zapoznawczy.
Jo, tak.
Puszczam oko do kamery.
Tak.
Też puść oko. Zapoznawczy wieczorek.
Puściłem paskudne oko, tak.
Dobra, pięknie. A sobota, niedziela jesteśmy na targach.
Tak.
Także będziemy mogli się spotkać. Będzie można sobie pogadać chwilę, jakąś fotkę, jak będziecie chcieli, czy cokolwiek.
No. Oczywiście.
Także fajnie.
Jaką fotkę?
Albo na golasa będziecie mogli plagę zobaczyć.
Będziemy robić sobie jaja z ludzi.
Jaja sobie będziemy robić.
Co?
Będziemy rzucać jajami.
Diabła. Jak będziecie chcieli powiedzieć diabłowi, co oni myślicie, to on tam będzie.
Z ciebie.
Dla was.
I plaga też tam będzie. Albo jak zrobimy sobie pojedynek z plagiem.
No.
O, pojedynek zrobimy sobie na rzucanie kamieniami po głowach.
Rzucanie kamieniami. Dokładnie tak zrobimy.
Kto pierwszy zemdleje, ten wygrywa.
Dobra, co jest dalej? Co jest dalej? Mamy strefę Xboxa jakąś w ogóle, stary.
Właśnie. Poczekaj,
A Morgan, Morgan, jeszcze Morgan, Morgan.
Morgan, to jest komentator z CSGO.
Ja już leciałem w dół. Aha, no jest, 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 jest. Ja sobie lecę w dół już.
Będzie. W zeszłym roku było fajnie na CSGO, bo były emocje, ale była jedna mała lipa i mam nadzieję, że w tym roku już tego nie będzie. Ale nie będę mówił co to.
A, dobra, dobra, dobra. Nie była lipa, to okej. Spoko, dobra.
Dobrze.
Mamy Morgana za sobą już. Teraz jest już nas 6,5 tysiąca, to nas nie interesuje akurat, ale jest aż 6,5 tysiąca.
Tak. To nie, to 500 plus.
Dodatkowa atrakcja, będzie paintball, panie i panowie.
O. Będzie paintball i to się wiąże z jednym z typów, co tam będzie też.
No, ale jak coś to nie wiecie, nie widzieliście tego początku, co pokazywałem.
Nie wiedzieliście, o co chodzi.
Nie, to jeszcze jesteście zaskoczeni aktualnie teraz.
Ale pierwszy komentarz pod tym.
Kurwa.
Nic nie wiecie.
Nic nie wiecie.
Nic nie wiecie.
Totalnie to nie jest to z czterema łapkami.
No.
I ten drugi też nie jest ważny wcale.
O, dalej to jest. Na czym grasz, to wiesz, w sumie lipa.
I tak, na tym grasz, coś nie będziemy tutaj dywagować bardzo na tym.
O, dalej jest. O. Znasz tego typa z brodą?
No Luzaka? Nie, tak średnio bym powiedział.
No. On będzie komentował Hearthstone'a.
Ale Hearthstone'a, komentator tu pisze.
Hearthstone też będzie.
Hearthstone i on będzie...
Jak nie wiedzieliście na przykład.
Tak. I tak dla...
O, no.
Tak, w ogóle wiedziałeś, że Hearthstone to nie chodzi, kurde, że kamień w kształcie serduszka? Tylko Hearthstone po angielsku to palenisko jest?
To.
No i to jest taka ciekawostka, na przykład ja ją powiedziałem teraz i teraz każdy będzie wiedział.
Wiedzieliście, że piję teraz herbatę, a nie kawę? To jest dopiero ciekawostka.
A ja piję kawę na przykład.
A ja herbatę.
Sobie gadamy dalej. Ja się zaraz sobie napiję się, tak?
No.
Bardzo, bardzo pyszna kawa, bardzo dobra. Dobrze.
Więc będzie luzak. Jak znacie luzaka, to luzik, bo on będzie.
No, będzie luzak. To luźno, luzik, bo będziemy, też nam będziemy.
No.
Co jest dalej?
On się nie spina.
Kto jest? No nie, bo on jest luźny, to jest luźny gość.
Co jest dalej? O, Upstage Store.
A ty, a wiesz co jest od tyłu, jak się luzak czyta?
No. No, jak?
Kazul.
Kazul. W sumie fajniejsza ksywka.
No, w sumie fajniejsza niż luzak.
Luzak, apeluję, zmień ksywkę na Kazul.
No i będzie git. Co mamy dalej?
Będą wiedzieli, że jesteś luzakiem od tyłu i jak ktoś cię zapyta na przykład, czemu jesteś taki wyluzowany, to ty powiesz, powiedz moją ksywkę od tyłu i z takim z blantem będziesz takie, powiedz moją ksywkę od tyłu.
To już Kazul. Eee. Oj, to jest dokładnie to.
No i wtedy ktoś powie luzak, a on ło i taki będzie, nie.
To będzie takie, wiesz. O, totalnie to jest to!
No.
I to co dalej? W tym roku.
Aż sobie zadarłem oko, tak jak się podjarałem.
Kurde, nie, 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 gdzieś nie drap soka, stary, przecież to nie ma sensu.
Nie trafię.
W tym roku nie zabraknie chłopaków z ekipy Upstage Store.
O!
Jakby ktoś wie, jak ktoś wie, co to jest Upstage Store, to wiesz?
Upstage Store. Ja wiem. Oni sprzedają koszulki. Jeżeli to są ci, co w zeszłym roku, to mieli naprawdę fajne koszulki.
Kurde.
Znaczy z gier.
No to będziecie mogli mieć fajne koszulki z gier. To fajnie.
Tak, loga gier, jakieś te fajne, ale nie wiem, czy to oni. Ale były fajne z Borderlandsów, jakieś tam takie fajne różne.
Jeśli to oni, no to będziecie mieli dobre koszulki.
Tu chyba nawet jest Borderlands jakiś z tyłu. No, dalej.
No, kto liczy 20 dni, ale to jest troszeczkę nieaktualne.
Ale to w sumie nieaktualne, bo 19 dni już.
No, dokładnie, gdzieś tak będzie.
No. Dalej wyniki konkursu, to nikogo nie obchodzi.
Też nas nie obchodzi.
Szczegóły turnieju Hearthstone, no będzie Hearthstone, no.
O, ale strefa Xbox jest tutaj na przykład.
O, strefa Xbox, to jest bardzo ważne.
No. Dobra wiadomość, pojawi się na naszym wydarzeniu normalnie, znaczy na ich, ale przeczytam i tak wyszło, że nasze w sumie.
Naprawdę. No.
No i że ten, w specjalnej zielonej strefie będziecie mogli pograć na ich konsolach. Na Xbox One na przykład, albo 360.
Właśnie. Kojarzycie Xbox One?
Albo Xbox Original na przykład? To chyba nikt tego nie zna, to jest najsławniejsza taka.
A, właśnie.
Jezu, jak tam to będzie, to będzie zajebiście.
Właśnie.
To będziemy tak, będziemy grać tam.
Diabeł. Muszę ci to powiedzieć przy okazji tego nagrania, wszyscy się dowiecie.
Co?
Ostatnio dostałem maila na skrzynkę moją, ma moją tam, wiesz, te zapytania biznesowe.
Jesteś głupi, tak ci napisał ktoś.
Ziomek zapytał, czy nie jestem zainteresowany tworzeniem razem z nim kanału, na którym będziemy grali razem w gry na Xbox One.
No.
I no właśnie mu odpisałem, ziomek, nie mam Xbox One.
Tylko że ci brakuje Xbox One chyba, z tego co dobrze kojarzę.
No i trochę mi głupio, że to powiedziałem, ale wyszło śmiesznie.
O. No ale taka prawda, no.
Ale wyszło śmiesznie. No, jedziemy dalej.
Jakieś wygranie wejściówek jest. Mamy 6000 fanów.
O,
Jesteście naprawdę super. Dziękujemy. Lecimy w takiej razie za kolejnym konkursem z 500+.
właśnie.
Czyli to jest ten konkurs, że co 500 subów jest rozdawana wejściówki.
Tak.
Są rozdawane są.
Fanów co 500 na stronie, nie subów.
Co 500, co 500 na stronę. Także wskakujcie i lajkujcie GameON.
Tak.
To może będziecie mieli wejściówkę.
To jest dobre. Nie, fajne rzeczy dają. Czasami sprzęt komputerowy, wejściówki, jakieś tam inne pierdoły, ale w ogóle wejściówki nie są drogie, bo tam za karnet na 2 dni kosztuje 35 zł, więc w sumie spoko luz.
Coś takiego. No.
Jak jesteście z Kielc, to no to jest tak pyk, a jak jesteście z reszty świata, no to wiadomo, no jeszcze dojazd wam dochodzi, nie?
To takie pyk, pyk. To jeszcze drugie pyknięcie trzeba walnąć po prostu.
No, to ale to generalnie jest dużo. O! Heroes of Warcraft, Hearthstone, 2000 zł widziałeś?
O, no i co? O, widzisz?
A jak umiecie grać w Hearthstone'a, to już w ogóle jest takie pyk, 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 bo jeszcze zarobicie.
Sprzęt, że jest pula. To możecie wygrać, no. Jeszcze wyjdziecie na plus. No też to jest...
Pa, a zawodnicy nie płacą za bilety, to już w ogóle.
To się tak wygląda. No. To jak będziecie zawodnikiem, to możecie wyjść za darmo.
O, jest dalej. Właśnie, jest kup bilet już dziś. No.
Że możecie już kupić bilety od dziś 4 dni temu.
Już teraz można kupić. Mimo tego, że ta impreza będzie za 19 dni, to już możecie teraz mieć bilet.
Ale już można. To jest po prostu kwintesencja tego tutaj eventu.
A, i od razu dementuję plotki.
I rozwiązanie konkursu i tutaj jest takie rzeczy są. Ale to nas nie... Paweł Dziopa wygrał.
Dokładnie, ale poczekaj, bo ja chciałem zdementować plotkę o biletach, bo tu jest zdjęcie, one wcale nie są złote.
A, dobra, no. Nie są złote, nie są ze złota, nie.
Nie, nie.
Za 35 zł złota nie dostaniecie, to tak bywa.
Właśnie. Rozwiązanie konkursu.
Amber Gold już kiedyś próbował i chyba splajtowali, ale nie jestem pewien.
A, i nie udało się, nie.
No.
To była duża awantura, generalnie bardzo bałagan, nie polecam.
Przerąbane. Zrobili to, kurde, się działo normalnie, no.
No. Widziało się.
Ale co tam dalej ma?
No.
To wyniki konkursów nasze, mówię, nie obchodzą.
To nie.
Znowu konkurs jest, ale to już jest stary.
Konkurs, że jest, to też nie. O, tu był konkurs z myszką.
Lecimy.
Właśnie mówię, czytałem do kompa.
O, widzicie, jest fajny, nie? Jeszcze pewnie się znajdą takie.
Warto wbić na ich page'ach.
Dokładnie.
Tak.
Także lajkować trzeba.
O, dysk SSD też fajne.
O, SSD, a nie DSS.
No. Dzień dziecka, że był, to wiedzieli nawet. To kumate bestie są.
No, kurde, to są... Ja pierdzielę.
No.
I komentator CSGO, Nero, Intergrade, Integrate.
O, to dwóch komentatorów CSGO jest. Nero Integrate. Kojarzę typa.
Jak, tak?
Mhm.
Dokładnie. No, jak kojarzę. Ja też kojarzę.
To jest chyba ten typek, co ten program Nero stworzył, nie? To nie on.
No, to jest on, to jest totalnie ten gościu i on płyty nagrywał przez połowę swojego życia.
To jest chyba on. On był tym też. A później tworzył antywirusy Nero.
I ten... Nie, no jak go znacie, wiecie, my się nie znamy na komentatorach, także nie szkalować.
Ale no...
Ale nie, to nie jest tak, że my się z kogoś śmiejemy, po prostu sami z siebie i z swojej głupoty się śmiejemy, to nie bierzcie tego.
Nie, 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 nie. Po prostu nie... Tak, tak. Po prostu pieprzymy głupoty i przeglądamy stronę. To jest tradycyjne już.
Pozdrowienia dla Nero. Właśnie, bo diabeł, bo w sumie nie wiem, czy się orientujesz, ale jakby nie patrzeć, to moglibyśmy robić takie przeglądy prasowe co tydzień takich głupot.
Pozdro, Nero. No. Ej, to jest bardzo dobry przegląd.
Wpadł mi teraz taki pomysł. Jak w ogóle ktoś dotrwał do tego momentu?
Powiedzcie, co o tym sądzicie. Jeśli ktoś właśnie jeszcze będzie w stanie to oglądać do tej pory, to...
No.
Bo nie będzie, co tu będzie jeszcze? Znacie Osu?
Możecie... O, dalej.
Osu, osuwiście!
Osu! Co to jest osu? Osu go znasz?
Nie wiesz, co to jest Osu? Osu to jest bardzo dobra, fajna gra, jak graliście w Guitar Hero, tylko jest troszeczkę inaczej zrobiona, że musicie klikać na takie testy.
Aha. Ale poczekaj. No.
Jest cholernie trudna, przesrana w ciul.
Tu jest napisane, że to nic straconego, jak nie wiem. No.
Jak nic, no to możecie poznać, prawda? Jak pojedziecie.
O, no, no właśnie.
35 zł i wchodzicie, złote bilety podobno mają, ale to kłamstwo.
No, na zdjęciu są złote, a później to nie.
Także, no, eliminacje już były tutaj do CSGO turnieju, moi drodzy.
No, CSGO były już, o, rozwiązanie konkursu było już kolejne. Bardzo dużo konkursów, widzicie.
No i to już było. Lecimy dalej.
Zgarnij bilet, to też już było.
Dodatkowa atrakcja dla każdego fana naszego turnieju w CSGO. Fazę playoff będziecie mogli obstawiać, korzystając z CSGO Lounge.
O, bardzo spoko.
O, widzicie? Będzie można lounge'a obstawiać.
Czyli skiny można obstawiać, tam przegrywać.
Także możecie obstawiać sobie z telefonu i tam oglądać, nie? Cały mecz jak leci.
Tak. Na przykład.
35 zł za takie oglądanie? Ja to bym poleciał.
Ja bym poszedł. Patrz, Mobisoft.
Ja też bym powiedział.
Znasz Mobisofta?
Mobisoft, no tego. A wiesz, jak jest od tyłu Mobisoft?
Oczywiście, to jest No.
Tfosin bom.
Posibom.
Bom.
Posibom. Bardzo fajna firma, polecam serdecznie oczywiście.
Bom, bom, bom. Na końcu jest bardzo fajne. Tu Plantronics też.
Dalej, o, Plantronicsy.
Wystawca na GameON.
Bardzo fajnie. Co to jest?
Będą wystawcy, bo będzie tam też dużo tych, będzie wystawców takich, nie?
Kupat będzie też. No.
Co sobie będą wystawiać rzeczy. Gdzie można sobie patrzeć.
Tak, tak jak zawsze na takich imprezowych, gamerskich tych tematach.
No, no, no. Jeśli nie byliście na takiej imprezie właśnie, to tam sobie stoją ludzie, tak jest dużo ludzi.
No.
W takich alejkach sobie stoją.
Ja wiesz co zrobiłem?
I też puściłeś bąka.
A, nie powiem ci, dobrze. Nie.
Nie puściłeś bąka. To patrzymy dalej, nie?
Nie. No, patrzymy dalej.
Dobra.
Plantronics.
No.
Też jest wystawca.
Kupat, trochę od kupy. Tylko z AD na końcu.
A, Kupat, no Kupat też jest. O, o, o.
Jest kupa, jak sobie wyłączycie D, jak nie ma tego D, to jest kupa.
No.
Kupa Pro Gaming.
A w sumie Kupa Pro Gaming Gear.
To jest totalnie, to ja też bym na kupie.
Ej, chciałbym. Brałbym nawet zielone bym brał, nie? Kupa.
Kupę, zielona kupa to znaczy, że tak średnio zdrowa.
Kupa Pro Gaming.
No ale jest tam.
Wiesz, masz taką słuchawkę z napisem kupa, nie? I takie, wiesz, brązowe słuchawek.
Dla mnie git, stary. Dobra, co tam mamy dalej?
No.
Cieszymy się, wiedząc, że mamy zaufanie największych portali sportowych w Polsce. Mają zaufanie, to są ludzie godni zaufania, jak mają zaufanie, ja bym tak powiedział.
Aha. Jak mi był UV Sport, to też bym się cieszył.
Tu jest jakiś filmik nawet. Tak bawiliśmy się w tamtym roku.
No.
Włączasz ten filmik?
O, ja byłem w zeszłym roku.
O, tu może plagę znajdziemy.
Chyba nie jest dobry pomysł, że to włączyć, bo...
Ale tylko pokazaliśmy tu sekundę i lecimy dalej.
O, już, o, to są targi w Kielcach. Tam jest więcej trawy, to wcale nieprawda, że jest tak sucho.
To są one. One są tak, no.
Mamy trawy w Kielcach.
I patrz, co tu jest?
Mamy.
Patrz, co jest jakiś gość specjalny jest. Co za gościu jest?
Gdzie?
No tam jak trochę niżej zejdziesz.
Graj, zgarnij bilet, B, B. O jest, gość specjalny to...
Co za gościu jest?
Kurde, ty czaisz typa? Rich?
Ja to kojarzę go trochę. Rich Bitch.
Rich, to nie jest Rich z Mody na sukces czasem?
Nie, ten Rich nie Rich. Legia przegrała i tak dalej.
Rich, nie Rich.
Ja wiem, ja kojarzę. To jest Gimper, a wiesz, jak jest ten?
Ta.
Rap Mig.
Rap mig.
Ej.
Rapping będzie w każdym razie.
Rap Mig, to nie jest Rap Mig już Makciaszek.
O, tak.
Ale Gimper będzie, także mamy Gimpera.
Tak. Będzie.
Jest fajnie.
Także będą gwiazdy.
Będzie, jest gwiazda, jest gwiazda.
No. O, ETT przyśle 200 komputerów.
200 koła, aż 200.
Dużo komputerów.
Kurde, ja bym wiedział 200 komputerów, ja bym jeden mi wystarcza, a 200 to po co to komu?
A 200 komputerów?
Kurde, to w ogóle, to będziecie mogli patrzeć na komputery normalnie, daj spokój, stary.
To jak będzie jak w Lidlu na promocji. Opie.
Mieć 200 komputerów, a nie mieć, to jest tak, jakbyś miał 200 komputerów, a nie jeden.
To jest tak, jakbyś grał na przykład w grę taką, co tam lataliśmy i kopaliśmy kopalnię i tam było mieć miedź. To tak tu jest komputery mieć.
No, mieć, to chcesz mieć komputery, mieć.
Komputery. Porównywalny sukces.
Tak, dokładnie, to tak działa mniej więcej, także.
O, cybersport.
Cybersport jest.
Patrol wydarzenia cybersport. Taki właśnie oni.
Dawne komputery, tak, cybersport, później masz dawne komputery i gry.
Tak.
To będzie fajne.
<clears throat> Ło, to było bardzo fajne. Wiesz co, w zeszłym roku co się działo? Te Commodory, Amigi, Nesy to normalnie były i można było grać.
A, będzie Virtua Cop znowu?
Oho, może.
Jezu, jak będzie Virtua Cop, to robimy ten. Turniej Virtua Copa.
Właśnie. Bo jak byliśmy w Warszawie na Pixel Heaven, to był Virtual Cop i z diabełem graliśmy i ludzie się z nas śmiali.
To graliśmy w Virtua Copa. Bardzo długo graliśmy. I Paweł nie umiał przeładować broni.
Nie umiał. Nie.
Nie umiał. I tak machał tym pistoletem.
Nie, nie, nie umiał.
Oj, sorry, walnąłem mikrofon, ale tak machał tym pistoletem i mówił, co się dzieje, nie?
No, ale machał.
Ludzie za mną stoją, a ja tam chcę ich zabić. To jest totalnie Paweł nie umie grać w Virtua Copa, ale my z Plagą byliśmy dobrzy.
No, no.
Wszystko wygraliśmy.
Byliśmy naprawdę. Tak.
Wszystko cisnęliśmy jak normalnie. Dobra, tam idziemy dalej. Co tam jest dalej?
No ja, jedziemy Overwatch.
Dzisiaj premiera Overwatcha była, ale to była dzisiaj, tak trochę ponad tydzień temu.
A, no to rzeczywiście. No ważne. 500 plus to też tam. A, Hearthstone League of Legends, no wiadomo.
No ale to lecimy dalej, 500 plus.
Rozwiązanie konkursu, Ballistic z koszulki, wystawca na GameON, EIZO. Tu w sumie takie, o, turniej Hearthstone, no spoko.
Ejzo.
O, CSGO 10 koła. Tak, to jest spoko.
No, jest tu tutaj chyba, tak? Którą broń wolisz na przykład?
GameON, gość specjalny. Cześć typa?
Jeszcze raz. O, co za kościół jest tej?
Specjalny gość.
A wiesz, że jak tak do połowy przyciurę...
Kajcuran.
Kajcuran!
Kajcuran!
To jest...
Ty, Kajcuran najlepsza ksywka w mieście.
Ja to Kajcurana nie widziałem gdzieś chyba między nigdy a zawsze.
Aha, a teraz.
No.
No, to Kajcuran będzie w każdym razie.
Nie będzie Kajcuran.
Warto sprawdzić typa. Słyszałem, że całkiem ten. No, wyrośnięty dryblas, nie?
No, jest całkiem duży, a nie mniejszy niż średni.
Tutaj przypakował od zeszłego roku podobno.
No.
Tak słyszałem, że chodził na jagody.
Na jagody chodził.
Druga drużyna CSGO Pride.
Gum jagody.
Wow.
Pride będzie. To jest jakaś nowa drużyna chyba, tak?
To jest druga drużyna CSGO Pride.
No zaproszona, kurde.
Nie wiem, co to za Pride jest.
Nie, no jest Pride, czyli że jest dumna. Pride, is my pride.
Oni są z siebie dumni. Mają orła, jak Virtusi.
Ja co oni są dumni, gościu.
Tu znowu 10 koła za CSGO.
Normalnie kosmos, nie?
No, rozwiązanie konkursu, 4 koła.
4 koła.
Konkurs koszulka, znak zapytania. O! Ty pa. To czaisz te youtuberki tutaj?
Konkurs koszulka.
Trzy takie są?
O!
No.
Ja bym taką hostesę to bym spotkał na przykład. Ja to lubię spotykać takie hostesy, takie jak te trzy hostesy, to może je spotkamy te trzy hostesy, nie?
Powiem ci, że...
Jak one będą, to będzie można je spotkać na przykład.
No.
My też tam będziemy.
Ja, jak będą, to ja sobie zrobię z nimi zdjęcie.
No, sobie zrobimy zdjęcie.
A jak ich nie będzie, to sobie sfotoshopuję to zdjęcie, co tu jest.
I też się wklei plagę.
I będę udawał, że były.
Albo wkleimy tu Pawła i powiemy, że lubi ten, chłopaków. Nawet dziewczyny jednak. <laughs> Przepraszam. <laughs>
Nie.
Dobra, <laughs> lecimy dalej. Co jest dalej? Co jest go start? Lecimy dalej. Hej, ty, patrz tego typa na dole.
Nie.
Weź zjedz jeszcze niżej, zjedź sobie.
<clears throat> Wracamy oczywiście. Co mówisz?
No jedź niżej sobie, niżej taki jest.
Ty... A Dabyt będzie, widziałeś?
Ty, to jest jeż i iż.
To Jeżysz.
Jeżysz.
Ło!
No jeżysz.
Jeżysz! Jeżysz!
Iż to jest jeż?
Jeż i Rzet!
<laughs> Czy to jest jeż? Albo są dwie osoby.
On będzie Jeż i Rzet też będzie.
Jest jeż i rzet.
Że Jeż i Rzet to dwie osoby tylko.
Jeż bardzo dobrze wyszedł na zdjęciu, ale Żeta nie ma niestety, nie krępowo nie wyszedł i będzie po prostu ten.
Tak, a Rzet się krępował. Tak. Jeż będzie i Rzet też będzie, a warto wpaść ich zobaczyć na przykład, bo w zeszłym roku też byli.
No. No. We dwójkę to jest zabójcze duo, nie?
Tak, nie chcę tutaj się tutaj bardzo chwalić, ale na przykład w zeszłym roku jak Jeż i Rzet prowadził imprezę, to ja byłem na scenie i wygrałem jeden konkurs i mam koszulkę, nie, kubek mam do tej pory.
Kubek ma, kubek ma. I próbował go ubrać jak koszulkę, ale kubek nie działa jak koszulka niestety.
Niestety okazało się, bardzo się zawiodłem, ale Jeż i Rzet był i wygrałem konkurs na opowiadanie żartów, bo przedstawiłem społeczności czarny humor i nie miałem sobie równych.
I go wyrzucili z imprezy.
Nie miałem sobie równych po prostu.
Ale teraz nie odpowie, bo już się nauczył.
Dobrze.
I widzisz, kto tu jest jeszcze niżej?
Tak. Patrzę, jadę. O, jest!
Nosejor.
Nosior.
Nosior! To jest totalnie ten gościu.
Nosior?
No ja.
Ty, Nosior, to jest ten od tego.
Od strzelania chyba.
Ta, on ten, paintballuje.
Będzie strzelał, paintballuje.
On maluje domy paintballem tam.
Tak, dokładnie.
Słyszałem, że on maluje ci pokój, tylko jeden magazynek, tam farba plus koszta.
To jest właśnie z tego jest sławny. No. Tak, takie tylko zielone kulki, bo on jest fanem zielonego i tak strzela w ścianę i jest takie.
Tak.
I tak maluje farbami tutaj.
No tak. Nosior bardzo gość specjalny.
<laughs>
Tak tu napisali, także ja im wierzę. No to tam duży portal powiedział, że im ufa, także jak duży portal im ufa, to a Nosior jest gościem specjalnym, to
Jak bang napisali na początku, to znaczy, że duży chłopak, nie? To Nosior jest gościem specjalnym. To ja bym jechał.
ja im ufam.
Normalnie 35 zł, złoty bilet, wszystko.
Ja, tak. Co tu mamy? Rozwiązanie konkursu, to nic.
To jest.
Ticket Pro bilety, wiadomo.
To już chyba z tych ważniejszych informacji było na tyle, mój drogi przyjacielu.
No. O, to rzeczywiście, LG będą partner technologiczny.
Także to.
No, podsumowując.
Także mi się wydaje, że trzeba, podsumowując, trzeba przyjechać tam. Przybić piątkę z diabełem, plagałem i ekipę całą.
Przyjechać trzeba. Bo... O, idę na obiad diabeł już, bo mnie dziuba woła, wiesz?
No, i on idzie na obiad, a z Nosrojem i Karuma Naruciakiem też.
O.
Od tyłu Ciarumak, Ciarumak.
Ciarumakiem.
To jest.
Nie no, nie wiem jak on był od tyłu, ale był naprawdę niezły.
Nie. No! Karuciam, Karuciam, Karujcam, Karujcam.
Karuciam?
Z Karujcamem można, z Jeżem i Rzet też możecie przybić.
Karujcam? Nie.
Kajcuran.
Kajcuran.
Kajcuran będzie?
Rny, jak ny. Tak, będzie i będzie można z nim piątkę przybić nawet.
Kajcuran będzie, będzie naprawdę fajnie. Kajcu, kajcu.
Ale najbardziej to ja jestem ciekawy Jeża i Żeta, bo oni to normalnie...
No. Ja też. No, ale w zeszłym roku widziałem spoko ziomek, nie?
Spoko ziomek.
Spoko ziomek, naprawdę te kubki wręczał, tak widać wprawę miał w oddawaniu rzeczy ludziom. Także polecam.
Także spoko. No.
No, bardzo spoko.
Więc to by było na tyle i widzimy się na GameOnie.
Tak. Yo!
Trzymajcie się, cześć, hej!